W dzisiejszym odcinku mamy święta, czyli będziemy losować sobie kwotę, losujemy sobie, komu dajemy prezenty, od osoby czy od kwoty.
Od osoby. Kwota jest nieważna. Ja już wiem, jaka to będzie kwota.
Tak?
zero złotych. O kurwa!
Mega mocna kwota, tak?
Widzowie, jak taka kwota jest na początku, to co będzie później?
Idziemy do Justyńskiego, losujesz sobie kwotę, losujesz sobie domownika, któremu wręczysz prezent.
Budowa! Budowa!
Najpierw ludzia wylosuję. Mam wylosowanego ludzia. No git, no git.
Przepraszam, co wy tu robicie? Jakby... Sam tu stary, jakby co ty tu robisz? Coco Chanel! No, dobra. Starczy już tę kamerę to naprawdę jakby...
Idź! Wracając do prezentów, domowników jest mało, bo jest nas tylko szóstka.
To co wypadnie.
Dobrze, to co wypadnie. Została Wera, został czajnik i został zwyklaczek. Dobra, kochani, chciałam powiedzieć, że kur... Ja bym chciała, żeby ten film wyglądał tak, wiecie, świątecznie, świąteczna muzyka, tak słodko i tak dalej, a oni po prostu z tego robią jakiś teatr. Zapraszam do nas. Ja zamykam pokój na klucz, bo oni się zaraz nam tutaj wpieprzą. Chory, wybaczymy.
Co jest? To odkurzy, że naprawdę no jakby no nie widzisz, jaki syf jest.
Tu jest kwota. I teraz osoba.
Ja mogę siebie wylosować?
Już pokazałeś?
Tak.
Idziemy do Wery.
Już mogę otwierać?
Tak, możesz otwierać, mi nie pokazuj, pokaż tylko Kubie.
Ładna kwota.
Osoba.
Będzie dramat.
Masz? To teraz nadszedł czas na mnie. Dobra, kochani, z tego powodu, że tu zostało tylko moje imię, to wiadomo, że mam ostrego. Teraz kwota, jaka będzie dla ostrego. Ta, która upadnie pierwsza, dobra? Ta. Dobra, i kwota, za tą kwotę naprawdę sporo można kupić.
Najpierw sprawdźmy, jaką kwotę.
Dobra.
Tu, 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 tu.
Fajna kwota?
Mhm. Uwaga, pokazuję. Tu, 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 tu.
Każdy wylosował osobę i kwotę prezentu, więc mogliśmy wyruszyć na zakupy.
Na razie szukamy sklepu. Najprawdopodobniej na początku pójdziemy do sklepu elektronicznego.
Dla mnie nie najważniejszy jest sam prezent, liczy się pomysł, a w zasadzie to, co Julka będzie musiała zrobić, żeby się dowiedzieć, jaki to jest w ogóle prezent.
Ja teraz muszę znaleźć prezent do stu złotych. Wyjątkowy prezent. Tu jest jakiś.
Idę po prezent dla Ostrego. Na pewno kosz na pranie, na pewno torba na treningi, bo on jeździ z walizką na piłkę. Pewnie jakieś perfumy. Jak on nie dostanie, to on sobie sam nie kupi, więc...
Myślę, że moje łowy zacznę w Empiku.
Ja próbuję znaleźć na przykład Werze jakąś grę planszową, ale niekoniecznie mi się to może udać.
Dobra, kochani, kupujemy tą torbę, idziemy na następne zakupy.
I będziemy szukali, no nie będę was oszukiwał, po prostu padów i, i fify jakby no.
Moim celem są gry logiczne, bo z tego co znam Sebka bardzo lubi rozwiązywać jakieś takie łamigłówki.
Tutaj jestem już w galerii, wybieranie się rozpoczęło. Podstawą prezentu będzie coś z kotem.
Dzień dobry, czy są jakieś super wyjątkowe prezenty do stu złotych? No.
W jakiej kategorii dla
Kogo to będzie?
Dla mojego kumpla.
Się kumpel interesuje?
Wszystkim. Widzę tutaj jest degustacja alkoholi, wiem, że to by go interesowało, ale jest za dwieście złotych.
Ostry wyruszył na poszukiwanie Fify i padów, co finalnie się udało, ale uświadomił sobie, że
FIFA zajmie mi już połowę budżetu. Pady są zbyt drogie, wycofujemy się z FIFA, idziemy do innego sklepu.
I tak się zastanawiałam nad Jungle Speedem i to jest generalnie super gierka. Czajnikowi się spodoba. Dobra, ile kosztuje? Zostanie mi siedemdziesiąt złotych, więc coś jeszcze za te pieniążki musimy wymyślić.
Lot balonem nad Krakowem.
Lot balonem jest bardzo fajny. Jak nie znajdę prezentu, to przyjdę i kupuję.
Dobra, jasne.
Dobra, dzięki.
I proszę Państwa, podstawa prezentu kupiona.
Ja chodzę po sklepach już tak dobre dwie godziny, myślę. Jedyne, co znalazłem na razie za pięć dych, co ma jakikolwiek sens, to taka lampka, ale wydaje mi się, że ona Werze by się w ogóle nie podobała.
Miałem pomysł taki, żeby zwyklakowi kupić jakieś ciuchy. Pożycza ode mnie dużo ciuchów, a ma ten sam rozmiar co ja.
Zostało mi sto dwadzieścia złotych, także idziemy teraz po kosz na pranie, bo już nie mogę patrzeć, jak on w tych kartonach trzyma te brudne rzeczy.
Mam pomysł, widzowie. Krzysiu ma iPhone'a, a co się kupuje do iPhone'a? Słuchawki.
Czas na te moje dodatki, już część z nich mam.
Jeżeli jestem w Empiku, to skorzystam z okazji i wezmę czajnikowi książkę z rozwoju osobistego.
Widzowie, teraz jestem bez okularów, bo zrobiłem szybkie badanka wzroku, mam soczewki założone.
Idziemy poszukać książek, zobaczymy, może jakąś książkę się znajdzie, bo Wera lubi pewnie czytać, bo ona jest mądra.
Justek po wielu nieudanych próbach znalezienia prezentu postanowił.
Chyba idę do planu A, który znalazłem w trzydzieści sekund. Lot balonem dla zwyklaka.
I prezenty wszystkie dla Julki pokupowane. Teraz czas na pakowanie, bo tam też będzie troszkę zabawy.
Pojadę po prostu jeszcze do Pepco. Tam po prostu kupię i obok jest też tam Rossmann u nas, to wejdę i po prostu kupię mu jakieś perfumy.
Żartowałem, AirPodsy są zdecydowanie za drogie, kosztują osiem stów w najtańszej wersji.
Ja mam taką jedną grę, bardzo mądra gra dla mądrych ludzi, czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, co da mi dosłownie pięć złotych i jeden grosz na słodycze dla Wery. I kupię jeszcze coś za pięć złotych i jednego grosza.
Dobra, wiecie co? Nie ma takich koszy na pranie. Wezmę mu taki.
Te krówki są darmowe tutaj?
Jak najbardziej.
Czyli mógłbym wziąć wszystkie.
No w zasadzie mógłby pan, ale czy to moralnie jest dobre?
Kupiłam jeszcze torebkę prezentową za osiem złotych, więc jakieś trzydzieści zostało.
Kupiłem dwie rzeczy z przeceny. Gdyby nie to, że były przecenione, to ja w życiu bym nie kupił jej prezentu. Jedna to Super Cortex, kosztowała mnie czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, a druga ludzik z Kindera cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Łącznie wyszło wszystko mnie bez dwóch groszy, cała kwota.
Byłam w Rossmannie, żeby kupić torebkę prezentową dla czajnika. I tak się zestresowałam, że muszę nagrać filmik. Wyszłam sobie normalnie z Rossmanna koszykiem.
Tu będzie karteczka, na której będzie napisane, gdzie szukać ostatniego prezentu. Będzie musiała jej szukać gdzieś w domu. Tak to wygląda.
I mam tutaj masę pudełek, więc załaduję pudełko w pudełko, w pudełko, w pudełko, żeby było dużo pudełek.
Prezent za trzysta złotych to jest naprawdę dosyć duża liczba, więc dodam te dwa złote już.
Znalazłam największy kubek, jaki mają w half price, dwadzieścia siedem złotych i jeszcze tak na oko trzy złote tylko zostało.
Wera w tamtym momencie nie wiedziała, że to, co się stanie za chwilę, pokrzyżuje jej plany.
Ale O kur...
No i szybko jeszcze dodałem taką wstążkę i mój prezent wygląda tak. Idę go zanieść pod choinkę.
Przyszłam do H M u po jakieś fajne, kolorowe skarpetki, no i myślę, że wybiorę te dwie pary. One są tak po piętnaście złotych. Mam cały prezent.
Wszyscy kupili już swoje prezenty oprócz jednej osoby. Od samego początku Ostry miał wielki problem ze znalezieniem prezentu. Przez wiele godzin chodził i nie potrafił nic znaleźć, aż w pewnym momencie wpadł na genialny pomysł.
Zobaczyłem, proszę państwa, tutaj o Ferrarkę w galerii. Patrzcie, patrzcie to, patrzcie, patrzcie, patrzcie.
A Ferrari stało obok stoiska z wyjątkowym prezentem i tam Ostry postanowił się udać.
Potrzebuję bardzo fajny prezent do pięciuset złotych.
Ostry znalazł idealny prezent dla Justka, ale to zobaczycie później. A teraz czas na rozpakowywanie prezentu. Jesteśmy razem już na kanapie i zaczynamy rozdawać sobie prezenty. Będziemy tak zgadywać od kogo, dla kogo, za ile. Były ceny takie: pięćdziesiąt, sto, sto pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt, trzysta i pięćset.
pięćset. Który prezent sobie życzycie w pierwszej kolejności?
Największy.
Ten, co stoi najbliżej mnie.
Dobra, po opakowaniu, najpierw po opakowaniu. Dla kogo?
Ja uważam, że to jest bardzo ładne opakowanie i musiało być ciut droższe, więc to nie może być prezent za pięćdziesiąt złotych.
Każdy prezent jest dla mnie.
Ja myślę, że to jest tak zapakowane, że to musiała zrobić Wera.
Ja już jestem pół... Ja już jestem pół... Ja
Podatek
Nikt tak ładnie...
już jestem...
Czu!
to nie była.
Tak!
Nikt by, nikt by tak ładnie kokardki nie zawiązał.
Nie.
Tutaj jest napisane dla kogo to, ale będę udawał, że, że nie, nie widziałem tego. O, to jest Jungle Speed. To jest...
On to tak przeczytał, jakby w życiu jej nie widział.
To jest tak, <laughs> tak, tak, tak. O, to Jungle Speed, no to nie mam pojęcia.
Do tego jeszcze jest... O, to jest książka Bądź Skuteczny.
To dla Magdi, dla...
To jest dla czajnika.
To jest dla mnie albo dla ciebie, raczej dla mnie.
I do tego jeszcze nie wiem, co tam jest, ale wygląda jak trzy pary skarpet.
To jest na pewno dla czajnika!
O!
Czekaj, rozmiar. Jaki rozmiar? czterdzieści, czterdzieści dwa.
Skarpety?
To czajnik, czajnik, czajnik.
Czyli to musi być dla czajnika!
Wspaniale.
Ale czyli to ty kupiłeś, tak?
No przyznaję się, że jakby macie mnie, to nie ja.
Do Wera.
Vera!
<laughs> Daleko.
Vera, tak? Tak, to ja.
Dobrze.
To budżet może być ze stówka, tak.
Nie, ale to już za późno będzie.
Myślę, że nawet więcej.
Pięć, no panie, ze stówka na sto pięćdziesiąt.
Nie, mi się...
To ile ty miałeś kasy?
sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt.
Tak jest!
Drugi prezent, moi drodzy, duży. Wera rozpakowuje.
Ej, czekaj, czekaj, kształt jest ciekawy.
Ja wiem, to jest kosz na pranie dla Ostrego.
Zajebiście, w końcu chciałem
Dobra.
Ale to jest jakiś...
kupić. Że już tutaj budżet jest większy, bo czuć, że samo opakowanie jest droższe.
Uuuu.
Kosz na pranie!
I uwaga, jeszcze mamy
Kurwa!
Uuuu.
Wszystko jest dla Ostrego, bankowo.
Tak, ktoś na pewno mnie bardzo znał, bo akurat wszystkie rzeczy mi są bardzo potrzebne.
Ja...
Ja myślę, że to był zwykły.
Ewidentnie to jest dla facetów. Zostało trzech facetów.
Tak. Pier...
Julka dwieście pięćdziesiąt, bankowo.
Myślę, myślę, że to Julka kupowała.
W pierwszym prezencie jakby no nie wkręciłem was, ale w tym no niestety macie mnie, to nie ja.
To byłam ja, ale tu był koszt trzysta złotych.
Tak myślałem.
To jest dla Ostrego.
No dobrze, dobrze.
Nie było.
Ja na przykład miałem za pięćset, to kupiłem za sto.
Nie otwieraj mu!
Powiem ci tak, tu się zmieści mega dużo śmierdzących ciuchów po treningu.
Na weekend.
Powiem tak, to mi się bardzo przyda, to mi się bardzo przyda, to będę miał przez dwa lata co najmniej.
Ten może być, zwyklak niech rozpakuje.
Ej, ale to jest dobre, bo to znaczy, że się znamy trochę.
W końcu mam kosz na pranie, ja pier...
Ja.
Ładnie związane, Wera już kupowała.
To pudełeczko ja widziałem gdzieś w domu, ale bardzo podobne.
To jest nasze pudełko!
A właśnie to jest Krzysiu. Ten pudełko.
Justek nie umie wiązać, ale Wera mogła mu pomóc.
To jest dla To jest Krzysiu!
Wow!
Uwaga, jesteście gotowi?
Niech zgadnę, kolejne pudełko. I tam będzie kolejne pudełko.
O!
Krzysiu.
O!
Ja...
To jest za pięć dych i same pudełka.
Nie, tu będzie jeszcze jedno pudełko.
Uuuu!
Eee.
Wyjątkowy prezent. Lot balonem dookoła świata! Nie, nie, nad Krakowem.
Mam nadzieję, że to nie jest dla mnie, bo ja się boję wysokości.
Ale...
Dobra, no już to...
Nie, ja nie.
No to Krzysiek jest.
Krzysiu kłamie!
Krzysiu, tobie...
No patrzcie!
Tak, Krzysiu, Krzysiu Werze i lecą razem.
W pierwszym prezencie was sprankowałem, w drugim też was sprankowałem, w trzecim też was sprankowałem. To nie to ja.
To kosztowało stówę?
To kosztowało stówę.
Co mówisz?
Co to jest k***a za balon?
Musisz nadmuchać go sam. Kto się najbardziej boi wysokości?
Ja.
A kto jest najwyższy z nas wszystkich?
Ja!
No to lecimy.
Biorę to, flacha pewnie jakaś.
Julka.
Julka.
Ja?
To ewidentnie budżet był niższy.
Ja wiem, dla kogo to jest! To jest na stówę dla Wery! Wera kocha słodycze i Wera kocha planszówki. Czy to jest dla Wery?
Dobra, ja się przyznam, ja ci kupiłem tą grę, bo ostatnio nią graliśmy.
Dziękuję bardzo.
Nie ma sprawy.
Jakie? No ale to musiałeś mieć stówkę albo pięćdziesiąt.
Nie, pięćdziesiąt dałem
Nie, to
Pięć tych
chyba, pięćdziesiąt.
musiało być pięć dych, bo już pięćdziesiąt stówka.
Tak ciężko było znaleźć prezent, o ludzie.
Czyli wylo...
Ale w Jungle.
Ej, na stówę! Nie pakował facet.
No tylko to już kupił zwykle bankowo.
Na stówę!
Powiem wam, że trochę mi to zajęło. To nie jest łatwe, zobaczycie. Cześć, powiem Krzysiu tak, to co zrobiłeś ty, to jest nic.
O nie,
O
Ale
kolejny ten!
nie.
spokojnie, spokojnie, patrz.
O, ma kolejny. O, to w środku.
O! Pierwszy prezent.
O!
Fajne, oksy, oksy, oksy.
Weź ty się nie pić z tym tak.
Kurwa, zwykły!
O kurde!
Ale patrz dalej, patrz.
O!
A, dziękuję bardzo.
To jest na stówę dla mnie!
Ja zawsze chciałem takie coś.
Tak! Co ty gadasz? Przecież to jest do mycia i to jest do wanny! Ty się nie myjesz!
Ja też się myję!
Uwaga.
O, to na bank dla Krzysia.
O, o. Co to jest teraz w środku, rozwieje wątpliwości, dla kogo to jest.
Czy to będzie kotek?
Co?
A świeci, to działa.
Tego prezentu szukaj w lodówce? Dobra, najpierw sprawdzę w swojej. Nie, tu nie. Ja nie widzę. Ej, ale tylko zwykły mógł coś takiego zrobić. Aha, dobra, widzę.
No to już wiadomo, że to jest dla mnie.
Bransoletka z kotkiem. Co to?
Ile ty miałeś pieniędzy na to?
Jejku, jaka śliczna!
Dziękuję bardzo.
Ciekawe!
Dobra, ostatni prezent.
A teraz czas na prezent dla Justka.
O, koperta!
Ty!
Tak, tak.
To samo!
Prezent masz. Pięć lotów balonem!
Pięć Dałem największy budżet, pięćset złotych. Chodziłem po galerii, na początku...
Skok ze spadochronem.
Na początku chciałem wejść do R T V i kupić ci Fifę. Później stwierdziłem, wejdę do iSpota, kupię ci AirPodsy.
A chuj pocy.
Nie, akurat nie było mnie stać na
Do
A, szkoda, bo chciałem.
Później, później zauważyłem, stary, na środku galerii wielkie Lamborghini.
jednego trzeba było.
Stwierdziłem, to odda.
Ja pierdzielę!
O!
Kosztowało czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i złotówkę kosztowała ta koperta.
Będę robił to okrążenie godzinę, żeby korzystać w stu procentach. Fajnie, zajebiste, nie, nie jeździłem Lambo.
No dobra, czy wszyscy są zadowoleni z prezentów?
Ja jestem bardzo, dziękuję.
Tak!
Ja też.
Ja też.